Siemanko moi drodzy, mam dla was mega ważne pytanie. Czy chcielibyście, aby jutro zaczęło się wyzwanie i mega maraton na tym kanale? Chodzi o to, że na przykład co 300 łapek miałbym wrzucić jakiś odcinek z jakiejkolwiek gry. To wy wybieracie, możecie napisać teraz w komentarzu, jakie miałyby być to gry prócz Robloxa. I polegałoby to na tym, że wiecie, wyzwanie jest takie, 300 łapek pod filmem, jak wbijacie, to wrzucam następny film i zobaczymy, do jakiego momentu dam radę, albo po prostu wy już nie będziecie zainteresowani tymi filmami. Wtedy ten maraton się skończy. Jestem ciekaw, ile musiałbym filmów nagrać w ten jeden dzień. Zobaczymy, czy mi się to uda. Sobota to jest najlepszy dzień, bo też wy jesteście dostępni, więc no, tych filmów jest szansa, że nagram sporo. W komentarzach liczę też na jakieś wyzwania na te odcinki. Na przykład, jeżeli zrobię coś tam, ten odcinek się kończy. Jak był ten odcinek wczoraj z Minecrafta, to tak zastosujemy też do innych gier, w tym do Robloxa, może jakichś innych trybów Robloxowych. Nie musi być to sam Roblox. Dajcie znać, co o tym myślicie i jak będzie pozytywny odzew, to startujemy.